Ze mną ogólnie wszystko jest git, kark tylko trochę boli, no ale auto no nie nadaje się do renowacji. Szczerze, ja nawet jeszcze nie uświadamiam sobie, że kurczę, skalę tego, że to auto.
Jest zimno, strasznie zimno i szkoda mi, że kończymy całą historię, całą naszą przygodę w takim miejscu i przy takim wydarzeniu. No ale wiecie, życie czasami robi inny scenariusz od tego, jaki byśmy chcieli i na szczęście wszyscy są zdrowi, to jest najważniejsze, no a takie rzeczy się po prostu wydarzają. Lampy oczywiście nie ma. Tylna belka metalowa, zobaczcie, jak tutaj pękła. Ona pękła i ona się zgięła w ogóle całość. Tutaj ten zderzek, no zderzek w ogóle wygięło jak ja nie wiem co. Chiński zderzek, ale jakimś cudem jeszcze się trzyma. No tutaj widać, nie? Te największe uszkodzenie, to taka tylna belka, która na siebie przyjęła. I tutaj jest zmiażdżona cała buda samochodu, nie? Ponieważ zobaczcie, tutaj bęk, jest wszystko wykrzywione. Powiem wam jeszcze to, że to auto ma tak twardy metal i my nawet jak rolowaliśmy nadkola, my nie byliśmy w stanie wyrolować nadkol, ponieważ gruby metal, twardy, nie do zgniecenia i w tym przypadku przy tak mocnym uderzeniu tutaj rzeczywiście tak naprawdę może i nie jest tak źle. Co prawda geometria trochę poszła, ja myślę, tego samochodu i buda sama jest trochę przykrzywiona, natomiast no wydechu jeszcze nie widzimy tutaj, nie? Proszę, nawet kurczę bagażnik się otwiera, no i co? Kurde, taka piękna beczka. Taka piękna beczka odleciała od uderzenia, nie? No i jak widać, auto już trochę stoi i tutaj nawet pleśń poszła wszędzie. Nawet pomyśleć sobie nie mogłem, że ja będę uczestnikiem czegoś takiego. Wiecie, niektórzy mają prawo jazdy 50 lat, 60 lat, nigdy im czegoś takiego się nie wydarza. Ja mam prawo jazdy 4 lata i już dość szybko byłem uczestnikiem tak tragicznej historii. Miesiąc temu, jadąc do brata w Poznaniu, jeszcze w tym samym bagażniku, wioząc konserwy od rodziców, 30 słoików, taki ogromny pojemnik z tym wszystkim, I tutaj właśnie największy absurd. Ogromna, szeroka droga na 4 pasy, czerwone światło, przede mną już stoi, nie wiem, z 6-7 samochodów i ja jako ósme auto po prostu dojeżdżam do tych świateł i hamuję. I wiecie, patrzę w tylne lusterko i tak wiecie, tylko łokcie zrobiłem sztywne i BUM! Się okazało, że młody chłopak, ja nie wiem, 18-19 lat, bardzo młody chłopak, na nowym aucie swoich rodziców, jakaś Renault Megane, ale była nowa. Nie wiem, jak to jest możliwe, na pełnej petardzie, no nie wiem, no 6 dyszek miał na pewno. Bangs! We mnie. Po uderzeniu i jestem w szoku jakby, nie do końca wiem, co się stało, ale już domyślam się, odwracam się, a u ziomka auto po prostu się dymi całe, szyby się otworzyły, wszystko, ja rozumiem po prostu wypadek. No i wiecie, po 5 minutach ja rozumiem jakby, że to auto z przodu głównie maska poszła, nie? No i zderzak również oczywiście cały lata po wszystkie strony, ponieważ tablica rejestracyjna na siebie przyjęła główne uderzenie. Ja szczerze nie wiem, nerki gdzieś były, już nerek nie ma, nie ma. O, widzicie? Te drzwi się nie otwierają, ponieważ błotnik, cały błotnik jakby się przesunął, nie? I te wszystkie uszkodzenia musicie mieć na uwadze, że stare BMW, które ma metal, tak jak już powiedziałem, u mnie nawet poducha nie wystrzeliła, ani szyba nie pękła, jedynie co tutaj wewnątrz, to ta lapka z tyłu jakimś cudem po prostu odleciała. Co ciekawe, też bagażnik to już w ogóle nie wspominam, ale spoiler, dużo ludzi hejtowało i pisało, że do bani, do bani spoiler. Też gdzieś się zgadzam, że może i do bani, ale on w ogóle wytrzymał bez problemu. Tutaj jeszcze taki przerywnik, który doda wam jeszcze więcej smutku. Znajduje się on w tych dwóch paczkach. Co ciekawe, że do ostatniego momentu woziłem to w bagażniku i na moment wypadku też miałem to ze sobą. Zobaczcie. Żebyście wiedzieli, o co chodzi. Uniforma policji. Do ostatniego momentu woziłem to ze sobą. I nie tylko to, ponieważ istnieje jeszcze druga paczka.
Kupiliśmy nawet megafon, ponieważ chcieliśmy robić takie pranki w ogóle w mieście, że jeździmy jako policja, z megafonem coś krzyczymy do ludzi. To wszystko jest w przeszłości, wiadomo. Jedną rzecz, którą zrozumiałem, robiąc ten projekt, że wystarczy mieć wizję i serducho, żeby zrobić zarąbiste auto. Wiecie, w to auto zostało włożone porównywalnie nie tak wielka kwota, a przyciągało ono tyle uwagi, jak nie przyciąga auto za 500 000 złotych z jakiegoś salonu. Ponieważ jadąc tym autem, szkoda nie zdążyłem wam pokazać. Spotykałem się codziennie z takimi emocjami, wiecie, ktoś się obracał, ktoś, nie wiem, ktoś wow takie robił. Każdy zwracał uwagę na to auto i ja jestem pewien, że większość poznaniaków kojarzy to auto, ponieważ ono po prostu przywracało taką ogromną uwagę i tyle z was oznaczało mnie również na Instagramie, że gdzieś widzieli moje auto i gdziekolwiek ja bym nie pojechał, zawsze miałem od was jakieś wiadomości, że ha, widziałem tam ciebie i widziałem tam ciebie i w ogóle. I to był, wiecie, mój taki trochę kontakt z wami, że wy niekoniecznie mogliście mnie zobaczyć, ale mogliście zobaczyć auto i wiecie, i wy wiedzieliście, o co chodzi. Zapewne jeszcze was ciekawi sytuacja z ubezpieczalnią i ile mi wypłacą za to auto. To jest osobna historia i tutaj trwa naprawdę ogromna bitwa. Ja byłem w szoku, że w ogóle są takie sytuacje. To opowiem już w kolejnym odcinku, w kolejnym temacie. No i teraz jakby pytanie o odrestaurowanie tego auta, ponieważ rzeczywiście auto jest sprawne, można nim dalej jeździć i może jakichś wielkich problemów nie ma, ale wiecie, dla mnie ten projekt, on miał jakąś spójność, on miał jakąś historię. I teraz to nie jest tylko tam, wiecie sobie, lampę wymienić czy coś. To jest zrobienie auta na nowo, ponieważ cała ta folia, ona już jak nawet okleić nową folią jakieś elementy, to to będzie zupełnie inny kolor. Dlatego trzeba oklejać całe auto, trzeba robić wszystko na nowo. Nie wiem, co jeszcze z tą budą w ogóle. Oczywiście można tam cuda pukać, szpachlować i nie wiadomo co robić z tym autem, ale wiecie, to już będzie zrobienie nowego auta. To już nie jest ten ziomek, który był robiony na filmach. Kurczę, nawet te głupie lampy, które można kupić za 50 zł. My kupiliśmy lepsze lampy, my okleiliśmy dwoma rodzajami folii. I tyle małych szczegółów, nawet ta dokładka, taka zwykła dokładka, ona była specjalnie tutaj wycinana pod ten wydech, była specjalnie oklejana karbonem, lusterka specjalnie oklejane karbonem, przedni zderzak. Wiecie, takie małe szczególiki, małe takie momenty. Dokładaliśmy do każdego szczegółu maksymalnie ile mogliśmy, nie? Nawet te tablice, nawet to, że tutaj tam było Dawid Frank, te czarne znaczki, wiecie, To wszystko dla mnie ma bardzo dużą wartość, nie? I jakby przykro dla mnie nie było, muszę po prostu uświadomić sobie, że historia ma swój początek, no i kiedyś ma swój koniec, nie? I nawet w takich sytuacjach niezależnie ode mnie, ja jeszcze dam wam możliwość do napisania w komentarzu, czy mamy ratować ten projekt, czy po prostu niestety odpuścić i życie się kontynuuje, robić coś nowego, lepszego oczywiście, ponieważ już mamy doświadczenie. Ja jednak skłaniam się ku temu, żeby odpuścić i iść dalej. No jak mogliście zauważyć, w kadrze jest cały czas czerwona walizka już od drugiego filmiku, ponieważ ta sytuacja z autem, to co się dzieje z moim kanałem na YouTubie, sprowadziło mnie po prostu do jednej ważnej decyzji. Nie każdemu może ona się spodobać, a ktoś właśnie może będzie radosny z tego powodu, ale muszę być z wami szczery, muszę podjąć tą decyzję. Także wkrótce wam ujawnię, co tutaj się znajduje.